Wiecie co? Strasznie mnie zaintrygowało coś, co pojawiło mi się na głównej, jeżeli chodzi o YouTube'a. Kanał nazywa się Na Czasie. Ogólnie rzecz biorąc, jest o Budda szczerze o loterii Reziego. I wiecie co? Ogólnie rzecz biorąc, ja miałam trochę mieszane uczucia właśnie jeżeli chodzi o tą loterię, o czym wam wspomnę pewnie później w trakcie właśnie tego filmu. I jestem zaintrygowana właśnie, jak to Budda podsumował. Zobaczmy.
Jak robiliście loterię na Fame GTR-a, to w podobnym czasie Rezi też zrobił swoją loterię na Mustanga. Widziałem że też, że oglądałeś finał jego losowania i jak go oceniasz?
Tak. Mi się nie podobało, że był tam jakiś przycisk i tak dalej. Moim zdaniem to zabiło te emocje. Poza tym też nie śledziłem komunikacji Reziego jakoś tak bardzo, ale
Tak, to akurat moim zdaniem, też moim zdaniem to zabiło właśnie ten efekt. Wiecie co, no jednak to losowanie to jest losowanie, kuźwa. Zobaczyć tą liczbę ników, zobaczyć to wszystko, to jest jednak kompletnie inne odczucie, niżeli właśnie naciśnięcie jakiegoś przycisku bam masz, nie? Tak szczerze mówiąc, to jest kompletnie co innego.
nie wiem, czy tam nie było przemilczane, że nie będzie takiej maszyny, czy nie było po prostu powiedziane ani, że będzie taka maszyna, ani, że takiej maszyny nie będzie i nagle na live'ie już kupiło ileś tam tysięcy ludzi przed tym live'em, a nagle na live'ie się okazuje, że nie ma, no nie? To ja tak, wiesz, totalnie nie zarzucam Reziemu, że tak, że to, co ja mówię, to jest stan faktyczny, bo nie śledziłem każdej jego komunikacji. Może on gdzieś powiedział o tym, że to będzie przycisk.
Mhm. Właśnie
Natomiast ja z perspektywy osoby, która tak średnio to
Czyli czekajcie sobie, w momencie, jeżeli dalej była otwarta loteria, a nie zamknięte zostało losowanie, tak? W sensie jakby losowanie samo w sobie, jakby już ta liczba ników, osób, nazwisk została zamknięta, ale na loterii dalej można było kupować? Jeżeli tak, to kiepsko. Nie, tego akurat nie wiedziałam. W sensie nie jestem pewna, czy jakby dobrze zrozumiałam to, co Budda ma tutaj na myśli, a w zasadzie miał na myśli, bo to w czasie przeszłym. Ale no, jestem zaintrygowana.
śledziła, ale chciałaby sobie wziąć udział, to nie wiedziałem, że będzie jakiś przycisk, nie?
Właśnie chciałbym przejść do twojego tweeta, którego wrzuciłeś.
No.
Napisałeś, czy maszyna losująca u Reziego na finale lotki u Mustanga to czerwony przycisk, który za pośrednictwem jakiegoś programu wskazuje zwycięzcę.
Hmm?
Zapytałbym na czacie, ale mogą pisać tylko subskrybenci z tygodniowym stażem. Całą akcję byłem pewien, że będzie maszyna. Powiem ci, że to nawet dużo osób w komentarzach to zauważyło.
No.
Wybrzmiewa to tak mocno, wiesz, sugeruje, że tam jest coś kurwa pochachmęcone, nie?
Nie, bardziej, że pochachmęcony Reziemu bym nie zarzucił, jak zejdziesz minimalnie niżej w tym To od razu prostujemy w odpowiedzi, że nikt nie chce Reziemu zarzucić oszustwa, bo moim zdaniem to nie jest typ cwaniaka, który chciałby kogoś oszukać, też jemu się to
Właśnie widziałem odpowiedzi, no.
Wiecie co, też trzeba powiedzieć, on na tej loterii, bo tutaj losy możliwe było do kupowania wielokrotnie, czyli w momencie, nie pamiętam ile tam był jeden los, nie mam zielonego pojęcia w zasadzie, można powiedzieć, ale powiedzmy niech jeden los kosztuje 5 zł, tak? To tych losów można było kupić równie dobrze 9000, w zasadzie nieskończona liczba losów i każdy los się liczył jako dana próba. Z moim zdaniem, wiecie, ja podchodzę do sprawy, jeżeli podchodzimy, jak się nazywa, bo tam tytuł, jak się nazywa filmu, z tego co przynajmniej kojarzę, było, że oddam, nie? Jak się nazywa. Dla mnie definicją oddania jest to, że jeżeli coś oddajesz, to nie wymagasz za to zapłaty, tak? Ale nawet jeżeli bierze się pod uwagę dzisiejsze, jak się nazywa, utrudnienia poprzez prawo polskie, które weszło jakiś czas temu, to niech będzie już, że nawet każdy by musiał kupić ten co najmniej jeden los, ale niech kurwa maksymalnie możesz ten jeden los kupić, tak? I wtedy masz tą jedną swoją szansę jedyną, tak? Bo w innym wypadku to w zasadzie jest kwestia, kto ile zapłaci, ten ma większe szanse, tak? Taka jest prawda, więc w zasadzie liczy się też tutaj hajs. Druga sprawa jest taka, że przypuszczam, że poprzez właśnie ilość tych kupionych głosów, tak, <laughs> bo się już ten stan sam sobie, jak się nazywa, zwrócił, więc jakie to było oddanie, jak można sobie kupić zaraz, kurwa, drugiego. W sensie jakby nie wpierdala mu się pod tym względem, jak się nazywa, w jego finanse, bo to nie o to kompletnie mi chodzi, tylko bardziej kwestia jest tego typu, że no kurwa, ci widzowie sami w sobie tak, jeżeli chcą kupić ten jeden los, bo ich stać tylko i wyłącznie na ten jeden los, no to nie mają praktycznie, mają praktycznie zerową szansę na wygranie czegoś takiego, a ci, którzy mają po prostu, no opływają po prostu pieniędzmi, mają dużo większe szanse od tego, tego przeciętnego, tego, który po prostu pieniędzy ma dużo mniej od tego, że tak powiem, drugiego widza.
wizerunkowo nie spina. Natomiast sam fakt...
Tak, to dużo do stracenia jest, no.
No nie, no to w ogóle to jest bezsens dla niego. Natomiast uważam, że ja jako taki widz, który sobie na to popatrzył jednym okiem, którym ma trochę czasu, żeby to obejrzeć, a trochę nie ma, to tak zrozumiałem, że to będzie ta sama maszyna. Nie było tak moim zdaniem od samego początku komunikowane, że będzie jakiś tam przycisk czy coś w tym stylu, nie?
Mhm.
Też uważam, że to nie było komunikowane, nie kojarzę. Też tego jakoś Bóg wie jak mocno nie śledziłam, bo z tego co pamiętam oglądałam tylko ten pierwszy film, później jak się nazywa część tego, dosłownie część tego streama z właśnie loterii bezpośrednio, ale też nie całość, tylko jak się nazywa gdzieś tam wybiórczo. Więc tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że rzeczywiście to powinno być powiedziane na dzień dobry i powtarzane, jak się nazywa, jak takie motto troszeczkę po prostu ludziom, żeby każdy po prostu to zakodował. Wydaje mi się, że w tym pierwszym filmie na pewno o tym powiedziane nie było.
Jakbym ja to zrobił, przyciski, to by było jebadło, że to jest, wiesz, ustawione i tak dalej, i tak dalej. Nie? Tutaj nie było dużo ludzi na tym live'ie u niego, więc nie przebili mu się ci, którzy chcieli tak naprawdę to skrytykować.
Tak.
Tak samo jak mogli jedynie komentarz zostawić ludzie, którzy od tygodnia go subskrybują, czyli załóżmy,
Tak, wiecie co, jak fajnym wyjściem z jednej strony na streamach jest to właśnie, że mogą komentować osoby, które minimalnie przez tydzień właśnie subskrybują, tak, czy też obserwują na Twitchu, czy też właśnie YouTube, mniejsza o to. To tak czy siak kwestia w takim wypadku to akurat, wiecie, może kupić ktoś los na loterię, ktoś kompletnie nie interesuje daną osobą w internecie, tak, i zrobi to jakby z ciekawości, chce skomentować, chce podbić, jak się nazywa, jakoś zasięgi tak na dobrą sprawę, a nie ma takiej możliwości, bo wystarczy, że ja nie wiem, no kurde, pierdzielnął się gdzieś tam dzień wcześniej, odsubskrybował, zasubskrybował znowu, już jest traktowany jako nowy widz, więc pod tym względem uważam, że akurat na tym konkretnym streamie to jest słabe rozwiązanie. Jeżeli chodzi o takie stałe streamy i ogólne, to żeby zapobiec jakiemukolwiek spamowi, ma to sens.
że 99% to jego fani, no bo muszą go od tygodnia subskrybować, nikt o tym nie wiedział, to nie może mu nikt wejść i niczego zarzucić, tylko sami jakby po plecznicy będą pisać komentarze, nie?
Mhm. Wiesz, zawsze przy takich loteriach znajdą się jakieś Janusze, które zarzucają ci oszustwo i to też cię zawsze podkurwia chyba na tych loteriach, nie? Jak ktoś ci tam pisze.
Wiesz co, bardziej tak zastanawiam
Wiecie co, to jest troszeczkę, jak się nazywa, przerąbane w internecie. W momencie, jak się nazywa, kiedy ty nic nie oddajesz ludziom, nie, no to jesteś ten zły. A w momencie, kiedy chcesz oddać coś praktycznie za darmo, no to też z automatu, jak się nazywa, jesteś jechany i szczerze mówiąc, dziwię się, że akurat na Reziego się nie wylała jakaś wielka fala hejtu, tylko właśnie, jak się nazywa, był wręcz, jak się nazywa, wyrzucany w niebiosa pod tym względem, bo on rzeczywiście w porównaniu do Buddy, wydaje mi się, że rozwiązał to, jak się nazywa, dużo bardziej komercyjnie.
się, co ci ludzie mają we łbie, że się biorą i tak napinają, że
Mhm.
I tutaj jeszcze, jak się nazywa, dodam, że to właśnie Budda miał większy problem pod tym względem, jeżeli chodzi o jakiekolwiek, jak się nazywa, właśnie, że ludzie się do niego czepiali, że rzucali w niego błotem, niż właśnie do Reziego. Bardziej jakby o to mi chodzi, że jakby w porównaniu, ja wiem, że Rezi ma dużo dłuższy, w sensie w sumie nie wiem, czy dłuższy staż, ale na pewno bardziej jest gdzieś tam zagruntowany, jeżeli chodzi o polski YouTube, więc to też może jest kwestia tego typu, ale wydaje mi się tak czy siak, że nie powinno to mieć miejsca, nie?
Oszustwo przy czymś, co jest aż tak bardzo transparentne, nie?
Tak, no tym bardziej, że tam jest komisja, u Reziego też ten program był zatwierdzony przez komisję, to może tego też nie wyłapałeś, ale wiem, że w pewnym momencie Rezi się ogólnie podkurwił, bo tam dostał jakąś zadymę na uchu, ludzie mu tam zaczęli właśnie mówić tam, ja też byłem tam na żywo na evencie, wiesz, nie wiem dlaczego w ogóle tam byłem wywoływany też, żeby tam pójść, ale ogólnie on tam coś skomentował i potem właśnie pani z komisji tłumaczyła, że to jest zatwierdzony program, jakby wszystko jest legitne.
To widziałem. No. Słuchaj, założyłem sobie Twittera, żeby sobie pisać, co myślę i nie interesuje mnie, czy się ktoś podkurwił, czy nie, tylko napisałem, co myślę i nie napisałem nic, co jest niezgodne z prawdą.
Mhm.
No był przycisk, to przycisk i może to jest lepsze, bo oszczędza papier, no i chuj.
<laughs> Na pewno mniej papieru już drukujemy.
Po prostu ja nie uważam, stary, też żeby to nie zabrzmiało tak, że ja mam monopol i tylko ja mogę to robić, że w ogóle ja to wymyśliłem i tak dalej, i tak dalej. Ja tak nie mam takiego podejścia.
Mhm.
Ja mam podejście takie, że na przykład
Nie, bo jeżeli by tak powiedział, to tak na dobrą sprawę strzeliłby taką porządną ściemę, bo od kurwa lat latecznych są takie rzeczy, tak, to, no to i nie tylko w internecie, zresztą tak czy siak nie byłby pierwszy, kto by oddawał coś, to już jest po prostu, no, zwiększa się, jak się nazywa, gdzieś tam ilość tych rzeczy, po prostu wartość tych rzeczy, tak? Ale kurwa, ile razy to było w telewizji, tak na dobrą sprawę, tak? No same kwestie loterii, lotto, kurwa, no płacisz mało, możesz wygrać dużo, nie? Wiecie, jak to działa? No to są rzeczy, jak się nazywa, gdzie masz szansę po prostu mało wygrać, tak, tak czy siak, ale w dalszym ciągu jakaś niby szansa minimalna jest, że coś tam coś dostaniesz, nie? Więc jeżeli powiedziałby, że on ma na to monopol, to tak na dobrą sprawę sam siebie by okłamywał, nie?
Remek, który robił Mustanga, jest w social mediach już od tylu lat. On tyle lat tworzy tą społeczność dotyczącą jego kanału, tyle już oddał siebie na ten kanał, że dla niego zrobienie teraz loterii to jest po prostu benefit czerpany z tego, ile siebie już oddał do tego wszystkiego.
Mhm.
I to miało podłoże. Jakby to było sensowne, no nie?
Mhm.
Więc Rezi spoko. To, że tam masa rzeczy została ode mnie odpierdolona 1 do 1, to jest w ogóle inny temat.
Że Rezi od ciebie podpierdolił 1 do 1?
Teraz łapiesz mnie na szota. Łapiesz mnie na szota, jak ja to mówię.
Ale powiedziałeś, że Rezi podpierdolił od ciebie 1 do 1 w swojej loterii, tak?
Dużo rzeczy.
Okej, na przykład?
No stary, niektóre rzeczy jak bym ci pokazał, to są po prostu słowo w słowo powiedziane tak samo jak ja mówiłem u siebie. Cała strona wizualna strony. Cały ten case live'a trwającego 4,5 godziny. Może nie podpierdolił, tylko troszeczkę za bardzo się przyinspirował, nie?
Mhm.
Bo Rezi ze mną rozmawiał długo przed zaczęciem tego live'a, przed zaczęciem całej tej akcji, mówiąc, że on chce zrobić coś takiego. Ja mu mówię, kurwa stary, ty jesteś legendą polskiego internetu, zrób to, no nie? I zaczął sobie, przecież ja w ogóle mu totalnie bym nie powiedział, że Rezi nie może robić czegoś takiego. To by było hipokryzją z mojej strony.
To między innymi...
Natomiast za dużo rzeczy po prostu było według mnie takich 1 do 1, no.
Mhm. I to między innymi dlatego pojawił się z twojej strony ten tweet, taki według mnie to z dosyć taką sporą awersją, który tak komentował to, że tam nie ma tych losów i tak, a jakby były losy, to też by było, że podjebał od ciebie. <laughs> Drukowane.
Nie no, to jest jedyna taka w turbo, wiesz, co innego jest podjebać hasła i teksty i całe know-how dotyczące tego, czyli jak ma wyglądać strona, jak to wszystko złożyć i tak dalej, no nie?
Mhm.
A co innego jest stary sam case loterii, bo sam case tego, że tam jest maszyna i papierek i tak dalej, jest moim zdaniem po prostu fajną częścią show, która przy okazji jest legitna.
Mhm.
Natomiast ja nie twierdzę, że maszyna Reziego nie była legitna. Ja twierdzę, że zabrała dużą część tego show. I tylko dlatego to napisałem, to raczej gdybym miał publicznie Reziemu wytykać, że rzeczy ode mnie pokopiował, to bym stary po prostu wziął, zrobił screena jego rzeczy, moich rzeczy i wstawiłbym to na Twittera i bym powiedział podobne, albo coś takiego, no nie?
Mhm.
Więc to nie chodzi mi o takie przytyki. Uważam na przykład, że Rezi jest taką osobą, która już tyle włożyła dla polskiego internetu, że może ściągnąć sobie siano w postaci loterii, a jak ktoś robi to celowo tylko po to, żeby rozpocząć lotkę i tak dalej, tylko po to zakłada kanał, gdzieś tam robi Instagrama i tak dalej, to uważam, że to wszystko jest po prostu skokiem na siano i uważam, że to jest po prostu słabe, no i to wszystko.
Mocno zadymione zostało przez pana Buddę.
Ale ja właśnie co ciekawe, ja wcale nie dymię, tylko po prostu przedstawiam swój światopogląd.
Udało mi się wyciągnąć. Zarzuciłeś mi.
Może on jest zadymiarski trochę.
Znaczy powiem ci, że to reakcja czatu była raczej taka dosyć eksplozywna po twoich słowach o podjebaniu na przykład, jak chodzi o loterię. Wy nie mieliście nigdy konfliktu z Rezigiuszem.
Ale ja dalej nie mam konfliktu z Rezigiuszem, bo widzę, że wy mi cały
No, ale
Wydaje mi się, że tutaj Konopski troszeczkę na siłę szuka sensacji w tym, w sensie on jakby z góry jakby mówi jedno, ale potem się poprawia zaraz, nie? Że dobra, nie do końca o to mi chodzi, że chodzi o to, o to i o to, tak? Wyjaśnię po prostu swoje słowa, tak, żeby po prostu dla wszystkich to było no, całkowicie klarowne, całkowicie jasne w odbiorze. Więc wydaje mi się, Konopski tutaj troszeczkę przegina, troszeczkę szale nie w tą stronę, w którą powinien.
czas tego szota próbuję cię wcisnąć, który mówi podjebane.
to jest tylko takie pytanie, bo wiesz, no.
Nie mieliśmy nigdy konfliktu, mało tego, my mieliśmy normalnie kontakt i tak dalej, no.
Ja tak ciekawostka, pierwszy raz zobaczyłem się z Kamilem na nagrywce u Reziego, jak Squid Game było <laughs> nagrywane.
Tak, dokładnie, ja nic nie mam do Reziego, mało tego wszystkiego, jego lotka ma prawo bytu. To, że dużo rzeczy zostało po prostu, wiesz, skopiowanych w cudzysłowie, To jest jego sprawa, no i tyle. I od Mr. Beasta stary każdy kopiuje coś i od Friza też każdy coś kopiował i pewnie ja nieświadomie od kogoś też coś
Tak, to jest prawda. Wiecie co, w internecie już jest tyle rzeczy, że tak na dobrą sprawę, żeby zrobić coś nowego, to rzeczywiście trzeba mieć już łeb na karku i jakiś dobry pomysł, który od razu się zrealizuje, zanim ktoś inny go zrealizuje, kto miał taki sam pomysł. No po prostu. Przecież nie ma czegoś takiego, że jeżeli myśmy wpadli na jakiś pomysł, ktoś inny już na niego nie wpadł. No na pewno nie. No, to trzeba być tak na dobrą sprawę cudotwórcą, żeby w ogóle zrealizować coś, co się wymyśliło. No to już jest kolejna rzecz. Tak na dobrą sprawę. No nie ma po prostu... Ciężko jest w dzisiejszych czasach po prostu zrobić coś, co już kiedyś nie zostało zrobione. Tak właśnie takiego mówi, nie? Że teraz mnóstwo ludzi kopiuje od Mr. Beasta, od jak się nazywa Friza, no bo tak na dobrą sprawę Mr. Beast tak światowo na przykład, tak, to on przoduje, jeżeli chodzi o internet. Jego wszystkie, jak się nazywa, ikonki, jego wszystkie, jak się nazywa, tytuły i tak dalej, to one są przede wszystkim chwytliwe. I tak samo jak się nazywa u Friza. Przypuszczam, że on też gdzieś tam inspirację ciągnie, jak się nazywa, od światowych youtuberów, tak? Światowych, nagrywających w większości w języku angielskim, no bo to oni mają największe wyświetlenia i on się na tym inspiruje i dzięki temu po prostu napędza całe to koło. Ja nie mówię, że on wszystko zgapiał, bo przypuszczam, że ma jakieś pomysły, które są po prostu tylko i wyłącznie jego. I gdzieś tam zaistniały w jego głowie, a nie w czyjejś innej i nie było to coś, co zobaczył. Ale przypuszczam, że tak czy siak już w internecie kiedyś się pojawiło coś takiego, co on zrobił. Tylko kwestia jest tego typu, jak to czasem zrobisz? Kwestia jest czasem też tego typu, że no jak znaną marką pod względem jakby swojej nazwy, czy nazwiska, czy czegokolwiek jesteś. Jeżeli ktoś już jest znany w jakiś sposób w internecie, to nie wiadomo, jaki szajs nie wstawi, to tak czy siak w jakiś sposób to będzie się oglądało. I a nuż się jeszcze okaże, że to stanie się popularne i nagle to już będzie rzecz, która nie będzie szajsem, która będzie wręcz trendowała. Więc to są rzeczy takie małe, które niby wydaje się, że jednak nie potrafią się zmienić, tak, że jeżeli coś jest szajsem, to ten szajsem pozostanie. Nie, to potrafi się zmienić. To jest, wiecie, tak jak z modą. I nie wiem, parę lat temu były popularne rurki, a teraz jeżeli ktoś je założy, to tak trochę faux pas, nie? To już jakby się cofnęło te 10 lat, tak na dobrą sprawę. Więc wiecie, no to są takie małe rzeczy, których człowiek, jak się nazywa, nie widzi, a wydaje się, że tak na dobrą sprawę są oczywiste, nie?
skopiowałem i trudno, przecież nie będę się z nim przepychał o to. Może zarobił, może nie. To jego sprawa.
Z tego co wiem, to
Wiecie, nawet jeżeli Budda tutaj ma jakiś żal pod tym względem do Reziego, to on tego nie powie publicznie. Jeżeli on to powie, to jemu prywatnie, o ile, bo po prostu nie opłaca mu się robić farsy wokół siebie pod tym względem, ponieważ po prostu widownia Reziego, powiedzmy sobie szczerze, po prostu by go zjadła i on by nie miał szans w tym starciu. Taka jest prawda. Ja choćby nie wiem, co on, jakby on się starał po prostu zrobić, choćby nie wiem, choćby miał i rację, tak? To tak czy siak on jest z góry na przegranej po prostu pozycji, więc on nie może sobie pozwolić na stworzenie, jak się nazywa, takiej burdy z taką, no nazwijmy to ikoną jak Rezi w polskim internecie. Bo powiedzmy sobie, facet jest kurwa już tyle lat i tak jest rozpoznawalny na polskim chociażby YouTubie, a i też poza nim, że tak na dobrą sprawę taki Budda, o którym dużo osób po prostu nawet nie słyszało, no to szanse marne, nie?
To tak, to tam poszedł profit, więc jeszcze się udało, ale
No to super. To niech teraz zainwestuje w coś zajebistego i niech zrobi sobie swój content i tyle.